Wygra na pewno najlepszy, ale czy będzie nim Antek Chmielewski, czy Łukasz Jurkowski, zobaczymy. Jednego jesteśmy pewni. Na pewno ta długa, ponad dziesięciominutowa walka Łukasza Jurkowskiego powoduje, że on do tego pojedynku wychodzi bardziej zmęczony.
Tak, tutaj atutem Chmielewskiego jest na pewno łatwa droga do, do tego finału.
Przewaga fizyczna po stronie Jurkowskiego. Jest wyższy, jest cięższy od swojego rywala, na pewno jest silniejszy. Jeżeli walka będzie toczyła się w stójce, Jurkowski ma przewagę, ale w parterze Chmielewski może być lepszy, bo tu decyduje technika. I w tej chwili widzimy obalenie przez Chmielewskiego i on jest w lepszej sytuacji.
W pełni kontroluje walkę, pozycja kolano na brzuchu, lecz sędzia przerywa walkę, przenosi zawodników na środek ringu.
Ale walka zostanie rozpoczęta w tej samej pozycji.
W tej samej pozycji.
Kolano na brzuchu, to jest ważne.
Tak, jest to jedna z pozycji.
Widzimy, że Mirek Okniński krzyczy w kierunku Antka w tej chwili, żeby wykonał jakąś technikę i próbuje, ale Łukasz jest strasznie silny.
Tak, i udało mu się wyjść z pozycji zagrożonej.
Widzimy akcję kolanami, którymi próbuje atakować korpus, ale teraz fenomenalna technika rodem z judo.
Tak, rzut, rzut poświęcenia. Zawodnik taekwondo na górze, Antek Chmielewski kontroluje go za pomocą gardy.
Mówiliśmy o rzucie poświęcenia, bo to jest rzut, w którym w pewnym momencie rzucający znajduje się na plecach.
Tak, kładzie się najpierw na plecy po to, żeby przez głowę przerzucić swojego przeciwnika. Stąd taka nazwa.
No i widzimy, że w tej chwili Chmielewski jest w gardzie Jurkowskiego, który oplótł swoje nogi wokół tułowia Antka Chmielewskiego, ale Antek próbuje zadawać ciosy.
Tak, i doskonale broni się przed uderzeniami, klinczuje, stara się uniemożliwić przeciwnikowi zadawanie uderzeń.
Jest złapanie nogi Chmielewskiego przez Jurkowskiego, ale puszczenie tej nogi nie będzie, dźwigni nie będzie kluczem.
Tak. Jest to, jest to jeden ze sposobów wyjścia, obejścia gardy. W tej chwili próba założenia duszenia.
Ale teraz jest... Tak, to jest wielka szansa dla Chmielewskiego. Popatrzmy, być może ta walka już się skończy, a więc głowa chwycona prawą ręką i teraz chodzi o to, żeby założyć ten ucisk, żeby dopiąć to duszenie.
Tak. Zawodnik judo ma w tym wypadku tutaj jeszcze możliwość za- zakładania duszeń kołnierzowych za pomocą stroju.
No tak, pamiętajmy, że to jest również przewaga Antka Chmielewskiego. Obaj zawodnicy walczą w kimonach. Bezwzględnie to Chmielewski może wykorzystać kimono do swoich technik. Ale teraz na górze jest Jurkowski. Mirek Okniński pokazuje sędziemu, że nieprawidłowa jest pozycja Jurkowskiego.
Tak, zawodnicy byli w innej pozycji przy linach.
Chmielewski bardzo dobrze broni się w parterze, założył gardę i kontroluje przeciwnika.
I teraz świetnie, świetnie zapiął tą gardę.
Znowu obchwyt nogi, próba przewinięcia przeciwnika do korzystnej pozycji.
Proszę zwrócić uwagę, w jak umiejętny sposób Antek Chmielewski, który jest zawodnikiem zdecydowanie słabszym fizycznie od rywala, wykorzystuje swoją technikę.
Tak, będzie, będzie próbował założenia dźwigni łokciowej.
Będzie próbował ciągnąć dźwignię łokciową. Widzą Państwo, dźwignia łokciowa i w tej chwili może być koniec walki. Jeżeli wyciągnie tą dźwignię, mają, skończy. Musi chyba skończyć walkę, ale Jurkowski broni się doskonale. Teraz jest kwestia, są nogi na głowie. Powinien być koniec.
Myśl, myślę, że niebawem ta technika będzie kończąca.
Odklepie. Tak, teraz wygiął grzbiet, jeszcze raz ciągnie tę dźwignię. Okniński nie wytrzymuje i odklepał je. Koniec walki.
Koniec walki.
Antoni Chmielewski zwycięzcą drugiej konfrontacji.